Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym zdrapkowym odcinku premierowym i dzisiejszą nowością jest zdrapka Casino Club, w której do wygrania mamy 507 tysięcy złotych. Jej koszt to 10 zł, a na odcinek przygotowałem 6 sztuk, także 60 zł to jest mój wkład. Casino Club to kolejna zdrapka, w której wygrywają symbole. I jeżeli znajdziemy symbol takiej monety wśród tych 12 gier, to wygrywamy przypisaną kwotę. Dwa symbole pomnażają, a trzy symbole mnożą razy 3. Dodatkowo mamy bonus, w którym jeżeli znajdziemy kości z liczbą oczek 6, wygrywamy 30 zł. Tabela z wygranymi, 10 zł najniższy, czyli zwrot. No i pniemy się do góry, do głównej wygranej. Także zapraszam do oglądania. Także zaczynamy. Przed nami pierwsza zdrapka. Truskawka, arbuz, koniczyna. Warstwa ścieralna dosyć twarda, także trzeba mocniej przyciskać. Ananas, truskawka, pierścionek, podkowa, garniec, banknot, worek, ananas. Co my tutaj mamy? Tutaj się nam owocowo zrobiło, ale niestety póki co monety nie ma. Jest moneta, także zaczynamy od zdrapki wygranej. Świetna wiadomość. Szukamy kolejnych wygranych. Koniczyna, pierścionek. Tutaj nie ma i gra 12 też nie ma. Także sprawdzamy, co pod tą ósemką się kryje. Pięknie, 20 zł. O. No i jest szansa na bonus. Czy w bonusie będzie nasza kostka? Niestety nie ma. Jest pik, który nam wygranej nie da. Także jest 20 zł na początek. Całkiem fajna wygrana. Dobrze, kolejna zdrapka z numerem 2. I szukamy. Diament, worek, gwiazda. Tu mamy garniec, koronę, dzwon. Tutaj już nic. Gra piąta. Też nie mamy. No dosyć szybko się drapie, także ten odcinek też za długi nie będzie. Truskawka, gwiazda, dzwon. I ostatnia gra ósma. Tutaj nie mamy. Przechodzimy teraz na prawą stronę. Tutaj nic.
Tak samo. Pierścionek i gra 12. No wygrana się nie pojawiła, także drapiemy bonus, w którym mamy asa. As nam wygranej nie da, także tutaj się już nie udało. Zdrapka numer 3, a zdrapka z numerem 7. Czy siódemka będzie szczęśliwa? Pierwsza gra bez wygranej. Tutaj tak samo. Gra czwarta. Też nic. Gra szósta. Pusto. Tak samo. I gra ósma. Też nie ma wygranej. Cztery ostatnie podejścia, jeśli chodzi o nasze linie. Jabłko, arbuz, złoto. Tutaj nic. I gra 12. No też niestety się nie udało. Bonus. W bonusie mamy kier. Dobra, czyli to też idzie do zdrapki przegranej. Mamy jeszcze 3 sztuki. Ta jest z numerem 10. Niestety. Gra druga. Też pusto. Gra czwarta. Winogrono, podkowa, ananas. Co dalej na nas czeka? Gwiazda, banknot, diament. Gra ósma. Też wygranej nie przynosi. Gra dziewiąta. Mamy diament, wiśnie, jabłko. Tutaj różne symbole. Tu tak samo i gra 12. Ostatnia szansa. No niestety wygranej nie ma. W bonusie mamy pik. Także tutaj też się nie udało. Przedostatnia sztuka, numerek 19 i szukamy. No niestety. O, mamy żeton, dwa żetony, trzy żetony, ale super. Będzie nasza wygrana potrojona. No piękna zdrapa. Super, czyli w sumie będzie udana ta premiera. Nawet jakby to się 30 zł trafiło, no to minus nie będzie taki duży, akceptowalny. Także fajnie. Będziemy szukać kolejnych wygranych w miksach. To z pewnością. Gra ósma. Tutaj już nie ma. No i tutaj teraz zostają nam 3, 4 podejścia. Cytryna, diament, worek i gra 12. Dzwonek, wiśnia i winogrono. Dobra, no to drapiemy. Dyszka czy coś więcej? No jest 10, czyli mamy 30 zł. Bonus raczej będzie pusty, dokładnie tak. No świetnie. Także mamy 5 dyszek. 5 dyszek mamy, a przed nami ostatnia zdrapka z numerem 25, czyli ta ostatnia z paczki.
Czy znajdziemy jeszcze jedną monetę? W sumie żeton, no. Się okazało. Ale wiadomo, o co chodzi. Dobra, gra trzecia wygranej nie przynosi. Tutaj tak samo. Koniczyna pomarańcz podkowa. Banknot, safe, diament. No i cztery ostatnie podejścia plus bonus. Wygranej nie ma. Tu tak samo. I ostatnia gra 12, w której mamy diament, wiśnie i pierścionek, czyli liczymy na bonus. A w bonusie mamy, uwaga, kierę. Dobrze, i to jest wszystko, jeśli chodzi o premierę. Zapraszam na szybkie podsumowanie. Także te dwie zdrapki przyniosły wygraną. Mamy 20 zł w tej jednej, tutaj pod symbolem żetonu, a w tej mamy 30, ponieważ trzy takie symbole w jednej linii pomnożyły nam wygraną razy 3. Więc całość to przyniosła 50 zł zwrotu na 60, więc uważam, że premiera jak najbardziej udana, może nie na plus, ale przy takim minusie to można przeżyć. Zdrapkę będę brał do miksów, także zobaczymy, czy uda się jeszcze jakieś wygrane upolować. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się na kolejnych drapankach. Cześć!